Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, opowiadam ostatnio o tym, jak rozpoczynała się peregrynacja od oceanu do oceanu z ikoną częstochowską przez świat w obronie cywilizacji życia i miłości. No, ostatnim razem to już była uroczystość msza święta w kaplicy jasnogórskiej, msza święta i poświęcenie ikony. Także ta nasza kopia, którą mieliśmy zamiar przewieźć przez świat, ona już została i przyłożona do tego najstarszego wizerunku i została poświęcona. Ale nam zależało jeszcze na tym, żeby razem i prawosławni, i katolicy właśnie podczas tej modlitwy, właśnie na Jasnej Górze, w kaplicy, żeby jej powierzyć ochronę cywilizacji życia i miłości, żeby prosić Matkę Bożą, żeby to ona nas ochroniła, ponieważ my sami rady sobie dać z tym wszystkim nie jesteśmy w stanie. Do ostatniej chwili czekaliśmy na błogosławieństwo Kościoła Prawosławnego, trochę się denerwując, bo było obiecane, ale przyszło od metropolity Hilariona, który jest odpowiedzialny za kontakty międzynarodowe właśnie w tej cerkwi, który powiedział, że to błogosławione dzieło bardzo ceni i jemu błogosławi. Bardzo ważne, bo to w tym momencie pokazywało, że nie tylko nasi biskupi są z nami, ale również on występuje w imieniu patriarchy, czyli Kościół prawosławny moskiewski, ten rosyjski, jest z nami. No a później oczywiście kościoły lokalne, które mają autokefalię, jak i również ten polski kościół prawosławny <clears throat> nam błogosławił, pomagał, kiedy jechaliśmy przez Polskę, ale o tym opowiem później. Proszę Państwa, sam akt powierzenia no po prostu był potrzebą naszego serca. Bo tak jak już mówiłam, na atak cywilizacji śmierci jest w tej chwili tak potężny, że w zasadzie mamy mnóstwo sukcesów. Udaje nam się obronić to, obronić tamto, w tym kraju, w tamtym kraju, mamy te kontakty, widzimy to. Widzimy, że oni nie wygrywają. Zresztą to czasami widać, jak spotykają się feministki i mówią, że one ciągle jeszcze nie osiągnęły swojego sukcesu. Ale cały czas napierają i to zło się promuje w taki sposób, że wygrywamy w jednym miejscu, sprawa się rodzi w drugim. Cały czas pociąg jedzie dalej i cały czas od nowa zaczynamy tą samą batalię. Już nam się wydawało, że, przekona- że przekonaliśmy ludzi, przychodzą młodsi, całą robotę trzeba zaczynać od nowa i cały czas powstają nowe pokusy, nowe prowokacje, nowe ataki i te ataki są bardzo bezwzględne, bo one dotyczą ludzkiego życia, nie tylko dzieci, ale również starych, chorych, no tych ludzi, którzy są słabsi, a tak naprawdę to nas wszystkich. W związku z czym, w jaki sposób to oddać w modlitwie do Matki Bożej? Postanowiliśmy, że powstanie taki akt powierzenia. Akt powierzenia, który będzie towarzyszył peregrynacji przez cały świat, no ale po raz pierwszy powinien być wygłoszony, przedstawiony, odmodlony właśnie na Jasnej Górze, właśnie przed ikoną częstochowską, w obecności tej kopii, która jedzie. No i chcieliśmy, żeby to właśnie było, był akt, który robią ci wszyscy, którzy przyjechali z różnych krajów. Wtedy mieliśmy osiemnaście krajów, później tych krajów jeszcze dołączyło kilka, także było ich dwadzieścia parę i, i więcej. Ale ten moment był bardzo ważny, bo też zależało nam na tym, żeby przedstawić ten akt powierzenia publicznie przed ikoną, stojąc przed ikoną, żeby to zrobiły osoby no, takie reprezentujące pewne środowiska. No i po pewnej dyskusji zdecydowaliśmy, że pierwszy wygłosi po angielsku wiceprezydent właśnie Human Life International, ojciec Peter West, reprezentujący Stany Zjednoczone, który był z nami i który naprawdę robił to z olbrzymim przejęciem. Yy, odczytał cały ten akt. Yy, natomiast później po rosyjsku mówiła Galina Maslennikowa, misjonarz wschodu, misjonarz życia. Kobieta powołana w zadziwiający sposób do tego, żeby właśnie ratować rodziny, ratować dzieci, żeby zmieniać świadomość tych ludzi, żeby prowadzić ludzi do wiary. No i katoliczka, Rosjanka i katoliczka, to też nie było przypadkiem, no, to też taka zadziwiająca wola Boża, że to się akurat tak dokonało. O tym opowiadałam trochę wcześniej. Można się do tych odcinków wcześniejszych cofnąć. A trzeci po polsku, no bo przecież my jesteśmy w Polsce. Dla nas Matka Boża na Jasnej Górze to jest ten najważniejszy moment. To jest nasze sanktuarium, to jest nasza królowa. To, to trzeba i po polsku. No i to po polsku czytałam ja. I muszę powiedzieć, że miałam mnóstwo, mnóstwo takich emocji, stojąc przed Jasną Górą, obok ojca Westa, obok Galiny i wiedząc, że ja mam też przedstawić ten akt powierzenia, czułam emocje, ale czułam też, że to jest właściwie to, co powinniśmy zrobić, że to ona nas uratuje, bo ona starła głowę węża i to ona uratuje cywilizację życia i miłości i my to musimy zrobić i właśnie służąc jej, pomóc jej, żeby pokazać, że wiara na świecie nie umarła, że, ży- że życie jest cenne i że to można zrobić.
No więc proszę zobaczyć. I ja odczytam ten akt w tej chwili po polsku, ponieważ on był składany w różnych językach, żeby Państwo go również posłuchali i również no, scalili się swoją wolą z tym naszym powierzeniem. Powierzenie ochrony cywilizacji życia i miłości w ręce w Najświętszej Maryi Panny. Najświętsza Panno Maryjo, Przeczysta Matko Boża, Niepokalana Dziewico, w Twoje ręce powierzamy wielką sprawę ochrony cywilizacji życia i miłości. Żyjemy w trudnym czasie wielkiego globalnego ataku cywilizacji śmierci. Ginie bardzo wielu niewinnych ludzi. Nienarodzone dzieci, starzy i chorzy. Liczba ofiar przekracza już dwa miliardy ludzkich istnień. Każdego dnia ginie kolejne pięćdziesiąt tysięcy dzieci w łonach matek. Wielu ludzi w ogóle nie chce mieć dzieci. Coraz powszechniejsze stają się środki niszczące płodność i życie. Narasta niepłodność małżonków. Ludzkie dziecko staje się produktem nowoczesnej technologii, dawcą komórek i organów. Wytwarza się dzieci o określonych cechach, pozostałe poddając selekcji. Setki tysięcy zamrożonych, poczętych dzieci czeka w ciekłym azocie pomiędzy życiem a śmiercią. Międzynarodowe prawo stanowione przez ludzi odmawia ochrony prawnej życiu dziecka poczętego. Kolejne kraje legalizują eutanazję. Narasta atak na małżeństwo i rodzinę. Najświętsza Matko, obiecujemy Ci, że ze wszystkich sił, że będziemy chronić ludzkie życie, zwłaszcza małe i bezbronne. Stajemy przed Tobą, Matko Zbawiciela, z pełną świadomością, że sami nie jesteśmy w stanie wygrać tego globalnego zmagania. Stań na czele ruchów obrony życia i prowadź nas. Ochroń życie, ocal rodziny i dodaj nam sił. Uproś u swojego Syna zwycięstwo cywilizacji życia i miłości. Proszę Państwa, ten akt był powtarzany w bardzo wielu parafiach, w bardzo wielu miejscach, gdzie wędrująca od oceanu do oceanu ikona się zatrzymywała. Był otrzymy-, odmawiany w bardzo różnych językach. Y, ulotki z wizerunkiem Matki Bożej Częstochowskiej, z tą modlitwą, właśnie z aktem powierzenia, albo z modlitwą z Evangelium Vitae, z encykliki Jana Pawła drugiego, były upowszechniane wszędzie, w szesnastu językach.
One szły do domów, poświęcone, dotknięte do tej ikony. A wydaliśmy ich już chyba koło miliona. Także dzisiaj odczuwamy, że Matka Boża przyjęła tę naszą prośbę i ona cywilizację życia i miłości chroni. I mamy tego wiele dowodów, chociaż trzeba umieć patrzeć, żeby je zauważyć. Proszę Państwa, następnym razem opowiem, jak wyjechaliśmy z Jasnej Góry już dalej na wschód. Jeśli było interesujące, to łapka w górę. Mam nadzieję też, że Państwo subskrybują mój kanał. No i po prostu opowiadamy od oceanu do oceanu całą przygodę z ikoną częstochowską, która wędruje przez świat. Do zobaczenia.